Ej, słyszałeś o nowym update'cie?
Nie? Jest nowy update? Co w nim jest?
W Steal a Brainrot dodali zwierzaki.
Co? Tak jak w Grow a Garden!
Tak, zobacz na, na tego słodziaka.
Hmm, shop? Zaraz, czy on kradnie dla ciebie brainroty?
Haha, tak, zobacz go w akcji. Leć, Szopiku, i przynieś coś fajnego.
Ej, gdzie jest mój Dragon Cannelloni? Ej, co jest? Ten shop kradnie mojego brainrota! Wracaj tu!
Dobra robota, Szopiku.
Ej ty, to twój shop? Ukradł mi mojego brainrota!
No cóż, teraz ten Dragon Cannelloni jest już mój.
Ach tak? Pożałujesz tego! Biegnijcie, szopy, po brainroty!
Yeah! Moja baza! Zabrał mi wszystkie brainroty!
Ci mogłaś nie zaczynać, <laughs> haha! A tymczasem dzięki za uzupełnienie bazy!
Cierpię tego update'u!